Upływa miesiąc od tego, jak miałem wrzucić ten filmik, ponieważ iż program mi się popsuł, do, w sensie do przerabiania filmów, a zapłaciłem za niego licencję. Wiecie, jak to działa później, no. To zapraszam was do oglądania. Cześć.
No to tak jak już mówiłem na wstępie, pogramy sobie dzisiaj na Project R P G. Nie wiem, czy to się wymawia Project czy Projekt. Co nie wiem, co mi się tak auto tak ślizga, ale, ale śmiesznie. Czasami się nie da zapanować. Dzisiaj popracuję trochę na kurierze yy, oraz na kosiarkach. Yy, muszę, muszę sobie trochę ten, yy, że tak powiem, pieniążków nazbierać, bo yy, zbieram na, może na Buffalo, wiem, że to pewnie dużo będzie. Nie wiem, na ile Buffalo kosztuje, ale sprawdzić muszę co na serwerze. <clears throat> No ale zapraszam was do, do odcinka i, i po, pokażę wam, jak ja pracuję. I tyle, nie? I później, później i przy, może w może, w możliwym, że tak powiem, wolnym czasie yy, yy, będę robił live'y. Nie wiem jeszcze kiedy, ale o fuck, ale bym zajechał. No, a będę po prostu robił live'y i tyle, no. I zapraszam was. Oczywiście ktoś nie dał suba oraz łapki, ten niech da. Może wymyślicie jakieś powiedzonko na przywitanie, które wam się spodoba, a które was by bawiło zawsze. No. To zapraszam was do... O, dobra, musiałem trochę poszukać po mapie yy, kosiarek. Zawsze mi się mylą te drogi, ale już jadę, że tak powiem, cholera, trochę kodeks drogowy pewnie łamie, ale to nic. Yy, jadę na kosiarki, wiem, że to też będzie trzeba jakoś... Wcale nikt nie widział. Wcale nikt nie widział. Nadpolicja. Dobra, zapraszam was do oglądania. Ja już zaczynam się, przestanę się wygłupiać, zaczynam grać. No i co? Po prostu zaczynamy, co? Naszą zabawę dzisiejszą. No i po prostu będziemy... No więc już na kosiarach. <clears throat> Jak będę miał, że tak powiem, tam yy, pozbierane kilka tysięcy, może poekspię sobie po prostu na kosiarach dzisiaj i, i zobaczymy, co się podzieje. No, trzeba poekspić, żeby się level powiększył, żeby trochę więcej expo wchodziło. No i ja was, że tak powiem, do was wrócę, jak poekspię trochę i zrobię dość dużą kasę, zarobię. No to cześć, siema. Dobra, widzicie, zebrałem już trochę.
Ale pozbieram tak do trzech kobli albo do pięciu najlepiej. Przepraszam, ale mi się be, be, bekło trochę, ale po prostu pozbieram sobie te pięć tysięcy i, i, i później może pojedziemy na y, kuriera. Bo kuriera też mam tam z, zrobionego chyba już na ten kurier międzymiastowy. No międzymiastowego mam. No ale właśnie najlepiej żeby sobie robić na tym międzymiastowym, bo tym, tym, tym to jest tak... Na tym chyba jednomiastowym jest takie małe zarobki są do, dość. I później na tym jednym międzymiastowym pojedziemy. Kuriera porobię sobie. <clears throat> No to ja to powiem, że tak jak mówiłem, zbiorę te pięć tysięcy i cholera, jak ja jeżdżę śmiesznie, dobra. I sobie po, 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 pozarabiam trochę dzisiaj. Zaś następny, zaś następny sam dalej. O, te paczki też są te czasami zrobione, że trzeba, jak się szuka danej osoby, to, to trzeba yy, różnie szukać. I te paczki nie dość, że spawn, spawni się byle gdzie, spawni się byle gdzie te paczki. Tak jak teraz mi się przydarzyło, to jeszcze te paczki od danego N P C-ta y, są w różnym miejscach na tej, na tej liście się wyświetli. W tym kółeczku się stanie, nie? To, to jest lista. Na przykład stępień to był tu. On tu jest ten drugi. No nie, wygląda jak Barack Obama, dokładnie, dosłownie. Brakowało mu tylko bez, bez tego koloru naprawdę wygląda jak Barack Obama. O! Ktoś, raczej nie wszyscy by zauważyli, że ktoś tu stoi, nie? To po momentu, gdy się teraz nie stanie bliżej. Dobra. Pani... O, pani Hortensja w końcu. Dobra, teraz tą paczkę pani Hortensji trzeba dać. Wszystkie. Mm. No właśnie. Właśnie nie wiem, czy to jest zależne, jak się da yy, mniejszą, jak to się mówi? W sensie od niskiej hierarchii, czy jak się da wysokie, to, to później zarobki są jakieś lepsze, czy to jakoś tak inaczej wygląda. Jeżeli coś wie, wiecie więcej niż ja w sumie na temat tego serwera, bo też grałem tam z przerwą oczywiście, a z przerwą to zawsze wszystko wylatuje w tym serwerze, na innych też. No tak zazwyczaj jest grany, jeśli nie pamięta czegoś, a to też jest R P. A tu pan chyba źle pojechał, w sensie źle go się ustawił, bo tak nie powinno się stać na chodniku. No nie powiem, że ja też dobrze stanąłem, ale na pewno lepiej niż ten pan tutaj. Pan ty, ty, Tytanem.
No to ja do was wracam. I lecimy z, lecimy z tym, z tematem. No. Trochę mi się plany pozmieniały. No cóż, ja mogę wam powiedzieć. Ja się z wami żegnam, przepraszam, że tak krótko. Cześć, na razie. Żegnam. Elo. Elo, elo, elo. Ja się z wami żegnam, widzowie. Cześć, siemano wam. Dokończę tego kuriera, ale nie na odcinku. Ja was żegnam, dajcie subika, łapkę w górę, cześć.